Dzień dobry, witam Państwa bardzo serdecznie na pierwszym panelu Szkolnej Konferencji Klimatycznej. Ja nazywam się Aleksandra Balcerek i będę miała przyjemność po poprowadzić dla Państwa ten panel. Ehm, w sensie zapowiedzieć naszych prelegentów. E, panel e, jest zatytułowany Prawne uwarunkowania transformacji energetyczno-klimatycznej i przed Państwem wystąpi dziś aż pięciu prelegentów i prelegentek. E, referaty będą dotyczyć zmiany klimatu w kontekście zagrożeń dla demokracji, zrównoważonego transportu z perspektyw osiągnięcia neutralności klimatycznej, przykładów inwestycji sektora energetycznego, sektora prywatnego na Dolnym Śląsku w zakresie, tak, w zakresie konkluzji B A T oraz zasad udzielania kredytów na termomodernizację i odpowiedzialności w trybie konwencji CITES. Jako pierwszy głos zabierze pan doktor Karol Kalinka, który w swoim wystąpieniu przybliży nam tematykę przykładów inwestycji energetycznych sektora prywatnego na Dolnym Śląsku w zakresie konkluzji B A T. Oddaję panu doktorowi głos. Bardzo dziękuję.
Cześć. E, może na początku się przedstawię, powiem parę słów, o co w ogóle chodzi, bo to tak dziwne jakieś nazwy padają, skróty, kropki, literki, nie wiadomo za bardzo o co chodzi. Więc może tak pokrótce, e, krótka, krótka instrukcja obsługi. E, radca prawny, ten skrót oznacza radca prawny doktor Karol Kalinka. Oznacza to, że jestem prawnikiem e, z tytułem doktora. Nie taki doktor, co wypisuje recepty, czyli taki bardziej, co chodzi do sądu. Też tacy są. Nie mam nic wspólnego z medycyną. Generalnie zajmuję się obsługą prawną dużych inwestycji przemysłowych z zakresu energetyki, przemysłu chemicznego i chciałem po prostu Wam pokazać pokrótce, jak to wygląda dzisiaj w sektorze prywatnym, bo dużo media informują nas. Wiemy doskonale, że jest problem w zakresie, w zakresie zmian klimatycznych, ale chciałem Wam pokazać, że to nie jest tak do końca, że nic się nie dzieje. Dzieje się bardzo dużo, może nie jest to tak transparentnie nagłaśniane, nie, nie patują te media, ale uwierzcie mi, że dużo się dzieje, dużo się zmienia i chciałem Wam pokazać na właśnie na przykładzie regulacji prawnej, ogólnie otoczenia związanego z biznesem, że nawet w Polsce, tu teraz na Dolnym Śląsku, e, następuje bardzo poważna transformacja, zmiany, zmiany i jeszcze raz zmiany. I w moim wystąpieniu będę chciał Wam pokazać zarówno te ogromne, duże, kosztowne inwestycje, jak i mniejsze, ale wszystkie mają istotny wpływ, ponieważ no, każdemu z nas potrzebny jest do, dzisiaj do normalnego funkcjonowania prąd. Prąd, ciepło, to, że mamy ciepły kaloryfer, że możemy podłączyć komórkę, laptopa, włączyć światło w mieszkaniu, w domu i to tym zajmuje się nie tylko przemysł państwowy, ale także przemysł prywatny. I I jedną właśnie z tych e, potrzeb, tak, które wynikają ze zmiany podejścia, myślenia. Wiecie, do tej pory wszystko wyglądało w ten sposób, że nie do końca wszyscy chcieli inwestować w energetykę, w przemysł, no bo jak się kręci, to się kręci, wszyscy muszą kupować, płacić za prąd, używać światła i było fajnie. Ale ostatnie lata pokazują naprawdę bardzo dużą konieczność zmian. Z jednej strony mamy sytuację geopolityczną, tak, czyli wojnę na Ukrainie, co spowodowało, że dzisiaj ceny surowców są dramatycznie drogie, a przemysł potrzebuje surowców. Nie zatrzymamy nagle fabryki, nie przestaniemy produkcję, bo czegoś brakuje. Musimy to robić, tak? Więc musimy podjąć takie kroki, żeby można było to robić efektywniej, taniej, szybciej, lepiej, a przy okazji korzysta na tym planeta i my wszyscy. To jest jedna oczywiście, jedna, jeden aspekt tych zmian. Drugi aspekt tych zmian wynika ze zmiany przepisów prawa. To, co tutaj mamy taką nazwą B A T, to jest skrót. Chodzi, chodzi o konkluzję B A T. Co to są konkluzje B A T? Czyli, mówiąc w skrócie, jest to Best Available Technique. Określa się to dokument, który zawiera podsumowanie najlepszych dostępnych technik możliwych do wykorzystania w danym sektorze przemysłu. Kilka lat temu państwa na poziomie Unii Europejskiej postanowiły skrzyknąć ekspertów i powiedzieć: dobrze, nie, nagle nie zatrzymamy rozwoju, nie przestaniemy produkować samochodów, butów, komputerów, e, nie wiem, proszków do prania, e, ale możemy to robić jak najlepiej efektywnie. Zastanówmy się, jak to robić, żeby te, ta produkcja, wytwarzanie energii, produkcja różnych komponentów, środków e, chemicznych, e, samochodów, butów, e, ubrań e, była jak najbardziej efektywna, jak najmniej szkodząca e, środowisku naturalnemu i wpływająca na, na hamująca, można powiedzieć, zmiany w zakresie no, środowiska naturalnego. Ustawimy, postanowiono, że te, te właśnie te konkluzje, czyli takie jakby zalecenia, staną się na początku tylko zaleceniami, a później przepisami prawa, czyli które regulują, w jaki sposób dany zakład może jakie emitować substancje, w jakim zakresie i wszystkie tak naprawdę zakłady przemysłowe, wszystkie elektrownie, rafinerie muszą się, oczyszczalnie ścieków, muszą się do tego dostosować, tak? Czyli do tych konkluzji.
I u nas w Polsce takim głównym aktem prawnym, który reguluje kwestie związane z ochroną środowiska, ze zmianami klimatu, jest ustawa Prawo ochrony środowiska. Czyli to nie jest tak, że dzisiaj, nie wiem, dwóch panów w drogich garniturach spotka się i pomyślą sobie, dobra, budujemy dzisiaj elektrownię, budujemy dzisiaj kotłownię, budujemy dzisiaj cokolwiek innego. Oni muszą uzyskać tak zwane pozwolenie na to, czyli organy państwa, które już wiedzą, że ten B A T jest e, i jakie ma, e, jakie są wytyczne tego, e, zanim pozwolą na cokolwiek wybudować, stworzyć, zaprojektować, e, muszą sprawdzić, jak ta, e, ta instalacja, ta inwestycja będzie, e, jaki będzie miała wpływ na ochronę środowiska. Tak? Czyli dzisiaj naprawdę te normy, które mamy na terenie Polski i innych, innych krajów, choćby Unii Europejskiej, są bardzo rygorystyczne. I, i już myślę, że samo to wpływa, że dzisiaj nie można sobie postawić kto jakiej chce instalacji, tylko musi spełniać określone, e, określone, mm, określone normy. E, co to jest to po prostu pozwolenie zintegrowane? Tak jak powiedziałem, to jest pewna forma licencji udzielanej na prowadzenie określonej działalności przemysłowej, tak? Czyli mówię jeszcze raz, wszystko jest ubrane w przepisy, ale tak naprawdę yy, i to nie będziemy wchodzić w szczegóły techniczne, bo to są określone normy dotyczące emisji, hałasu, czyli to, czy coś pyli, kopci, dymi, yy, wywołuje hałas, wibracje, światło na przykład, bo też są na terenie Dolnego Śląska takie instalacje, które po prostu mocno świecą i to powoduje na przykład dyskomfort mieszkańców, że nie mogą w nocy spać, ponieważ no, światło przeszkadza, hałas, wibracje, dźwięk, to wszystko ma istotny wpływ i te instalacje przemysłowe, które powiedzmy mają powstać, czy już są, bo to nie tylko chodzi o te instalacje, co jest istotne, ten B A T nie dotyczy tylko nowoczesnych instalacji, które dopiero mają powstać, ale wszystkich, które już dzisiaj funkcjonują. Czyli, czyli to jest tu i teraz. Tutaj podaję przykłady, od kiedy to funkcjonuje, czyli mamy kwestię, kiedy, od kiedy pozwolenia są wydawane, czyli od dwunastego do dwunastego czerwca dwa tysiące dwudziestego trzeciego roku wszystkie pozwolenia, czyli wszystkie zezwolenia na inwestycje dotyczące gospodarowania na przykład gazami odlotowymi i oczyszczanie gazów, muszą spełniać te ścisłe procedury, które są ścisłe normy, które są wskazane w tej procedurze B A T. I wiemy, i tutaj jest dodatkowa data, czyli do dwa tysiące dwudziestego szóstego roku, czyli tak naprawdę już za trzy lata wszystkie instalacje, które właśnie e, charakteryzują się tymi elementami, będą musiały spełniać te normy.
Tu jest przykład akurat systemu gospodarowania gazami i obiekty spalania energetycznego, czyli wszystkie energie, elektrownie, kotłownie, maszynownie, et cetera. I widzimy, że tutaj już ten czas minął. One już dzisiaj muszą być ekologiczne, mówiąc wprost, i mało emisyjne, nie muszą, nie mogą emitować określonych substancji. Jeżeli emitują, to w ściśle określonym zakresie i przedziałach czasu. E, tyle można powiedzieć wstępu, krótkiego, prawniczego, nudnego, monotonnego. A teraz chciałbym Wam pokazać przykłady tych inwestycji, czyli tu i teraz co na terenie Dolnego Śląska działa w sektorze energetycznym. Bo skupiłem się tylko na tym sektorze, bo myślę, że to on każdego z nas dotyczy. Mamy prąd i ciepło, czyli te kluczowe, można powiedzieć, dla funkcjonowania normalnej społeczeństwa. Widzimy dzisiaj na przykład, co się dzieje na Ukrainie, kiedy ludzie nie mają dostaw energii elektrycznej, nie mają ciepła. To jest, myślę, kluczowe dla normalnego funkcjonowania społeczeństwa. Dzisiaj to jest prąd i ciepło. I zaczynamy z grubej, z grubej, że tak powiem, z dużego kalibru. Będę Wam pokazywał, pokażę Wam kilka takich inwestycji różnych, które mają różne oddziaływanie, różny wpływ i w różny sposób działają. Od dużych, dotyczących paliw konwencjonalnych, czyli elektrownia Turów, węgiel brunatny, czyli ten najbardziej, można powiedzieć, nieekologiczne paliwo, które dzisiaj jest używane w polskiej energetyce wielkoskalowej, przez inne rodzaje, można powiedzieć, alternatywne rozwiązania, to co tu i teraz dzisiaj mamy na terenie Dolnego Śląska. Elektrownia Turów, największa elektrownia położona, jedna z największych elektrowni w Polsce, e, położona na terenie województwa dolnośląskiego, tak zwanym Worku Turoszowskim, czyli tym małym cypelku pomiędzy Polską, Czechami i Niemcami. Jak widzicie tutaj na górze, nad tymi chłodniami kominowymi, te duże okrągłe kominy, to są tak zwane chłodnie kominowe, czyli służą do schładzania wody uzyskiwanej w technologii, to już mamy Niemcy. Tutaj, <laughs> czyli można powiedzieć, dosyć niefortunnie jest położona ta elektrownia, bo tutaj już mamy granicę Polski z Niemcami, a troszkę bardziej na północ mamy Czechów. Więc nasi sąsiedzi nie są zadowoleni z, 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 naszy, z kłopotliwego, mówiąc delikatnie, sąsiedztwa, ale, ale także te konkluzje B A T i inne elementy wyma-, wy-, wymagają zmian. Tak naprawdę to, co tutaj widzicie, to tak na, dzisiaj już nie, to jest obraz historyczny. Połowy tego zakładu nie ma. Został zburzony albo będzie zburzony. Na przykład tutaj te trzy kominy z lewej strony, one zostały wysadzone, nie ma. Na tym miejscu stoi nowoczesny, spełniający najnowsze normy emisji spalin, warty pięć i pół miliarda złotych, nowy blok energetyczny, e, numer siedem. Tak samo do góry tutaj te elementy e, widoczne, te bloki energetyczne stare z lat sześćdziesiątych, one już też dzisiaj są wy-, wyłączone, tylko niestety jeszcze brakuje pieniędzy, żeby je wyburzyć, no bo jest to skomplikowany proces. Tak naprawdę one sobie stoją, straszą, można tam, nie wiem, kręcić filmy po ZAPO, czy, czy takie inne e, rzeczy robić.
I teraz tak, najnowszym, tak powiem, nabytkiem jest nowoczesny blok energetyczny. I jest to, tak jak to jest wskazane, jest to najnowocześniejszy, spełniający wszystkie wymogi w zakresie parametrów ekologicznych Unii Europejskiej. I ten, tutaj na zdjęciu macie ten najnowszy blok, który kosztował pięć i pół miliarda złotych, który miałem przyjemność też budować e, jako prawnik. E, I tak naprawdę zobaczcie, tu chciałem wam pokazać, że jest on bardzo wydajny i paradoksalnie bardzo ekologiczny. E, bo dzisiaj my na świecie, w Polsce, w Europie dysponujemy takimi technologiami, które bardzo pozwalają, mimo że jest to paliwo, które się tak naprawdę nie nadaje dzisiaj do spalania w zwykłych domach, e, czyli węgiel brunatny, bo tak naprawdę to jest trochę lepszy, bardziej wysuszony torf, ale niestety nie mamy, czasami nie mamy, nie mamy wyjścia. Musimy po prostu, nie jesteśmy w stanie na dzień dzisiejszy korzystać z innych paliw w, w stu procentach, więc chcąc nie chcąc musimy jeszcze trochę pojechać na tym, mówiąc kolokwialnie, na tym, na tym węglu brunatnym, ale możemy to robić w sposób bardziej wydajny, ekologiczny. To jest schemat tego nowego bloku energetycznego. Już tu kwestia technicznie, ale zobaczcie, tutaj jest napisane, jest ona prawie emisja S O dwa, czyli tlenków siarki, tlenków pyłów, jest dwudziestokrotnie mniejsza, siarka. Sama emisja pyłów jest dziesięciokrotnie, czyli ten jeden blok emituje dwadzieścia razy mniej niż pozostałe sześć. Proszę sobie to wyobrazić. Ja powiem tylko przykład taki z życia, bo jak rozmawiałem z mieszkańcami Bogatyni, bo ta elektrownia znajduje się na terenie Bogatyni, to mi opowiadali, że zanim powstał ten blok dziesięć piętnaście lat temu, kiedy popadał śnieg, na drugi dzień śnieg był czarny. Albo żółty, w zależności co leciało z kominów. Czyli albo czarny, jeżeli leciał pył węglowy, ten pył, tak, zawieszony w powietrzu przy spalaniu, albo żółty, czyli siarka. Po prostu to, czyli wiadomo, no, coś bardzo trującego. Dzisiaj, kiedy popada śnieg w Bogatyni, ten śnieg nawet po tygodniu, po dwóch, no jest normalnie, tak jak w innych częściach kraju, biały. To chyba świadczy samo, samo w sobie o tym, jak się poprawiła jakość, jakość no, nawet życia mieszkańców. Nie tylko w Bogatyni, ale także obok Czechów, Niemców, którzy też mają prawo do życia w zdrowym, bezpiecznym, bezpiecznym klimacie. Te wszystkie tutaj rzeczy, które widzicie, to są naprawdę, można powiedzieć, dziewięćdziesiąt procent tego, tej instalacji to są bardzo nowoczesne, produkowane przez największe na świecie koncerny, instalacje dotyczące odsiarczania, odazotowywania spalin, dotyczące wyłapywania pyłów. Dzisiaj tak naprawdę te elektrownie węglowe, wiem, że powiem, to może wydać się dziwne, może w pewnym zakresie są ekologiczne. Jedyne, z czym nie możemy sobie dzisiaj technologia na świecie Można powiedzieć, poradzić, to jest emisja dwutlenku węgla. Nie mamy dzisiaj na świecie żadnej instalacji, patentu, pomysłu, co robić z dwutlenkiem węgla. Tak naprawdę, jeżeli udałoby się nam dzisiaj opracować technologię dotyczącą dwutlenku węgla, to ta elektrownia byłaby praktycznie zeroemisyjna. No niestety nie ma takich technologii, więc dzisiaj ona emituje do atmosfery duże ilości dwutlenku węgla, aczkolwiek mniejsze niż te oczywiście stare bloki, czyli e, które do, częściowo zostały choćby ze względu na brak możliwości spełnienia tych norm wyłączone. Tu mamy ciekawe zdjęcia do realiz-, z realizacją, jak wygląda proces budowy takiej elektrowni. Powiem tak, w szczytowym momencie widzimy, e, jaka jest moc dzisiaj, e, czyli praktycznie moc została podwojona w stosunku do tego, co było wcześniej. Powiem Wam, że to jest duże przedsięwzięcie. W szczytowym okresie na samej budowie pracowało jednocześnie tysiąc pięćset ludzi. Wyobrażacie sobie tysiąc pięćset ludzi, taka można powiedzieć, swoi ludzie z trzydziestu pięciu krajów świata budowali tę elektrownię. Od Japonii, przez Bangladesz, Turcja, Niemcy, wszystkie kraje Unii Europejskiej. Każdy, można powiedzieć, z każdej części świata ktoś coś przywiózł na tą elektrownię. Japończycy z Mitsubishi Hitachi Power System wrzucali właśnie te instalacje odsiarczania azotu, to jest ich najnowsza technologia. Niemcy coś, Polacy coś, Holendrzy, Hiszpanie, każdy, każda nacja coś, jakiś, jakiś ciekawy pomysł tutaj przy realizacji sprzedała. No powiem Wam, ja sam byłem świadkiem, jak wrzucano te instalacje, to na przykład takie kanały do odsiarczania, odazotowowania spalin, to jedna sekcja takiego kanału to była wielkości tej sali, nie? Czyli samo nawet przedsięwzięcie budowy tego, tego kompleksu to robiło niesamowite wrażenie. O, tu mam też zdjęcia z realizacji i tak jak widzicie, że po, po konkluzjach B A T ta elektrownia zapewnia około czterech procent zapotrzebowania takiego rocznego w energię w Polsce. Czyli ta instalacja dzisiaj nowoczesna, w pełni skalowa, e, zapewnia taką moc, tak? Może dużo, nie dużo mówię, na dzień dzisiejszy musimy z czegoś ten prąd, węgiel, prąd produkować, no i tak się składa, że na chwilę obecną no, jednym z, e, ze źródeł jest, e, jest węgiel brunatny. I teraz tutaj mam porównanie, jak to wygląda stara część i nowa. Widzicie jakąś różnicę? Na pewno rzuca się w oczy, może podpowiem, że tu jest komin, a tutaj tego komina nie ma, bo nowoczesne instalacje w ogóle nie potrzebują komina do wyrzucania po prostu y, dwutlenku węgla i tak dalej, ponieważ y, tak naprawdę są niepotrzebne do niczego. Dzisiaj już ta instalacja pokazuje, jaka jest emisja tej substancji, że tak naprawdę nie potrzeba z tego klasycznego komina. Tutaj co mamy, ten, y, ten taki y, cylindryczny obiekt stożkowy, to jest tak chłodnia kominowa, czyli ona służy do schładzania wody do elektrowni, żeby, żeby była bardziej efektywna, a, a komina już nie ma. Czyli to chyba świadczy też o tym, jaka to jest nowoczesna technologia i jak ona no, jest bardziej efektywna.
O, tu mamy zdjęcia z drona przy budowie elektrowni, jak to wygląda z góry, ze stu pięćdziesięciu metrów, więc myślę, że to robi wrażenie. Sama budowa tej chłodni kominowej jest tylko jedna firma na świecie, która od stu pięćdziesięciu lat buduje tego typu obiekty. Więc no, chcąc nie chcąc, trzeba skorzystać z tej firmy, więc brytyjska firma, może nie będę mówił nazwy, tak to wygląda. Ale szanowni Państwo, kiedyś nawet w Bogatyni te źródła, które mówią dzisiaj oficjalnie, mówią, że węgla maksymalnie starczy na dziesięć, może dwanaście lat. Czyli chcąc nie chcąc, ten blok za dziesięć dwanaście lat przestanie produkować prąd, ciepło, bo po prostu nie będzie paliwa do niego. I to nie tyczy... I co dalej? Wszyscy się zastanawiają, co zrobić z tymi ludźmi, z pracownikami, a skąd prąd? Jednym z pomysłów jest tak zwana elektrownia fotowoltaiczna w Bogatyni. Mamy już gotową infrastrukturę, sieci przemysłowe, trans-, stacje transformatorowe, to może zaczniemy produkować prąd z ekologicznych źródeł. I takim pomysłem w, obok właśnie tej elektrowni powstała największa do, obecnie w Polsce elektrownia, e, elektrownia słoneczna produkująca prąd z paneli fotowoltaicznych. Mamy infrastrukturę, mamy przeszkolonych pracowników, może kiedyś po prostu zmienią troszkę metodę produkcji prądu, ale, e, ale dalej to będzie forma efektowna, efektywna i stąd będziemy mogli pozyskać przynajmniej część energii elektrycznej. E, To jest inwestycja, która powstała, tak zwana elektrownia fotowoltaiczna w Bogatyni. Jest to elektrownia, która powstała z tak zwanego Z-klaser. To jest klaster energetyczny zgorzelecki. Taka elektrownia, czyli ta, te siedemdziesiąt jeden megawatów mocy, którą ma, to powiem Wam, wystarczy do zasilenia przez energię elektryczną miast powiatowego, miasta powiatowego w Polsce, czyli około piętnaście dwadzieścia tysięcy mieszkańców. Czyli widzimy, jeżeli w każdym powiecie powstałaby taka jedna, gdzieś na nieużytkach rolnych, taka jedna instalacja, podeszłoby nam jedno miasto powiatowe w każdym powiecie. Tak? Więc widzimy, że dzisiaj te technologie są dosyć wydajne i, i one powstają. To nawet jak się tutaj jest, że do góry, może słabo widać, są wiatraki. Tam już są Niemcy. I Niemcy bardziej poszli w elektrownie wiatrowe, a z naszej strony, po naszej stronie granicy, bo tam do góry właśnie, gdzie są te tereny zielone, przebiega granica między Polską a, a, a Niemcami, a my z naszej strony mamy fotowoltaikę. Więc widzicie, że to się zmienia, tak? Bo wszyscy wiedzą, że w pewnym momencie będzie tego po prostu węgla nie będzie. I co dalej? Może to jest pomysł do jakiegoś alternatywnego zasilania. One już dzisiaj, tak jak mówię, powstają. Teraz obecnie jest to największa taka instalacja na Dolnym Śląsku.
Ale nie wszędzie może powstać taka instalacja. Mamy przykład, który Państwo zapewne kojarzycie z bezpośredniej odległości od Wrocławia. Jest to stara, poniemiecka, jeszcze pamiętająca czasy drugiej wojny światowej elektrociepłownia w Siechnicach, tak zwana Czechnica jeden. Tu mamy zdjęcie ze starej właśnie instalacji jeszcze, która swoimi e, historycznie sięga do okresu drugiej wojny światowej. Widzimy tu klasyczną, można powiedzieć, elektrociepłownię, dwa kominy pięknie kopcą, tak, e, zatruwają wszystkie e, okolice, no ale e, i produkują przy okazji prąd, ale no, e, głównie zatruwają e, okolice. Tu mamy e, pokazaną infrastrukturę, przyjeżdżają wagony z węglem i wszystko się odbywa tak, jak się odbywało sto do stu pięćdziesięciu lat temu. Do dzisiaj. Dzisiaj już trwają budowy, trwa budowa nowoczesnego bloku gazowego. Czyli za kilka lat, ten projekt za dwa lata się prawdopodobnie skończy i będzie tamten elektrownia zostaje całkowicie wyłączona na Politechnice Wrocławskiej, na Wydziale Architektury. Studenci Wydziału Architektury Politechniki Wrocławskiej realizują taki projekt, co zrobić ze starą częścią elektrowni, czy jakieś centra, sale konferencyjne, centrum handlowe. Będzie prawdopodobnie powstanie taki obiekt kulturalny dla mieszkańców tej części Wrocławia, czyli ona będzie użytkowana, ale nie jako elektrownia, taka sensu stricte, tylko raczej jako miejsce spotkań dla lokalnej społeczności, a powstanie w jej miejsce taka nowoczesna elektrownia zasilana gazem ziemnym. E, nowa E C Czechnica. I tu mamy, pokazałem Wam, jaka jest moc, czyli widzicie, że ona jest kilkanaście razy mniejsza. Też już nie będzie ani ko-, tylko kominy do odprowadzania tych spalin, ale nie będzie ani dwutlenku węgla, ani siarki, ani innych tego typu y, pyłów zawieszonych, a tak naprawdę będzie mm, mogła produkować o wiele więcej. Tu mamy porównanie do starych, do tych dzisiejszych parametrów, a do tych nowych. Widzimy, że one są praktycznie o trzydzieści procent mocniejsze. E, e, I teraz zobaczcie, ile spadnie na samym Dolnym Śląsku w okolicach Wrocławia emisja C O dwa. sześćset dwadzieścia dwa tysiące ton. To są straszne ilości. Straszne ilości. I dzięki tej będziemy, czyli e, to są, no, można powiedzieć, aż trudne do wyobrażenia ilości dwutlenku węgla, które co roku emitujemy z tej małej elektrociepłowni pod Wrocławiem. E, chciałem Wam pokazać także przykłady stricte prywatnych elektrociepłowni, które są wykorzystywane, już kończę, minutka. E, przykładem tego typu jest choćby Brzeg Dolny. To jest takie małe miasto pod Wrocławiem, e, zasilane z dużych zakładów chemicznych, które się na tym terenie znajdują. E, I one oprócz tego z-, tak?
Już moment, minutkę. E, to może jeszcze, jeszcze minutka, tak? Nie. Już nie ma czasu. dwadzieścia sekund. Chciałem Wam pokazać jeszcze e, coś ciekawego, mianowicie powstała instalacja, która korzysta z wodoru. To jest absolutnie, e, absolutna nowość w Polsce i powiem tylko tyle. czterdzieści pięć lat ten zakład traktował wodór jako odpad. Poszedł po prostu kominem w, w niebo. Dzisiaj ten wodór jest wykorzystywany do produkcji ciepła i energii elektrycznej. E, powiem tylko tyle, że ta instalacja zwróciła się w ciągu roku. Tak jest to wydajne. Czyli coś, co kiedyś traktowaliśmy jako śmieć, jako coś, co jest nam niepotrzebne, co szło w komin, dzisiaj wykorzystywane jest do produkcji energii elektrycznej. W stu procentach ekologicznie. I myślę, że to jest najlepszym symbolem, jak to jest korzystne, że taka instalacja zwraca się budowa w ciągu roku. To chyba jest najlepszy przykład e, efektywności, jakie są stosowane. Z mojej strony tyle. Dziękuję bardzo. Do usłyszenia.
Bardzo, bardzo serdecznie dziękujemy panu doktorowi.